A co ty robisz?
No jak to co? To sama mówiłaś, że wiosna idzie, chcesz mieć grządki w podwyższeniu, no to właśnie tnę na nie drewno.
Ale na podłodze?
No a na czym? Widzisz tu jakiś stół warsztatowy?
To może w końcu czas najwyższy go zrobić? Dzień dobry, dzień dobry, witamy się z Wami w kolejnym odcinku i tym razem zapraszamy Was na Brico Testy.
Sprawdzimy, czy z kilku palet i płyty O S B plus paru wkrętów uda nam się zrobić stół warsztatowy z prawdziwego zdarzenia. Czyli tak naprawdę wykorzystamy to, co mamy pod ręką.
Ale jak już standardowo bywa, najpierw musimy jechać na zakupy.
W drogę!
Tym razem nasze zadanie jest wyjątkowo nieprzewidywalne i nie wiemy do końca, jak ono finalnie wyjdzie. Oprócz płyt O S B, które będą stanowiły blat i front naszego stołu, musimy posłużyć się nie lada wyobraźnią, żeby kupić wszystko, co pozwoli stworzyć nam nasz warsztatowy mebel. Na szczęście Brico jest dobrze wyposażone i nie było problemu ze znalezieniem wszystkiego, co było nam potrzebne. Kilka chwil, wózek pełny, wracamy do domu tworzyć nasz stół warsztatowy.
I my już jesteśmy po zakupach, jak widzicie, dużo tego nie było, ale przecież chodzi o to, żeby zrobić ten stół warsztatowy z tego, co już mamy w domu. Ty w ogóle masz jakiś plan na to? Plan? To ja mam w głowie. Przede wszystkim zaczniemy sobie od konstrukcji, tak żeby z trzech palet i paru kantówek wyłonił nam się obraz stołu. Dopiero później przejdziemy do robienia blatu i do wykończenia. Tak więc zaczynamy. Nasz projekt zaczynamy od docięcia kantówek o wymiarach cztery i pół na cztery i pół centymetra i tniemy je na dwa metry długości. Najlepiej zrobić to ukośnicą, ale ręczna pilarka i kątownik stolarski też sobie dobrze radzi. Taki stolarski lifehack. I teraz kręgosłup całego naszego projektu. Trzy palety, które ustawiamy w równych odległościach od siebie i łączymy od góry i dołu naszymi kantówkami, które skręcamy za pomocą wkrętów ciesielskich. Mam nadzieję, że to będzie sztywne i stabilne, bo jak nie, to nasz projekt będzie w tarapatach. Skręconą całość odwracamy do góry nogami i dokręcamy sześć kółek po dwa na każdą paletę. Nasz stół będzie bardzo ciężki i dobrze, że w sklepie pomyśleliśmy, żeby wyposażyć go w kółka, co pozwoli bez problemu przesunąć go z miejsca na miejsce.
Jedną z dwóch płyt O S B, które kupiliśmy, docięliśmy na wymiar dwa metry na osiemdziesiąt trzy centymetry i ona będzie stanowiła front naszego stołu.
I znowu prosty patent, jak równo dociąć płytę O S B. Długa poziomica, dwa ściski stolarskie i mamy gotowe prowadzenie dla naszej pilarki. Lekko wyszlifować zadziory, a resztki płyt wykorzystaliśmy jako półki. Oczywiście część półek wykonaliśmy również z desek, które odzyskaliśmy ze starych palet. Oczywiście desek mieliśmy za mało, ale wpadliśmy na pomysł, żeby je lekko rozsunąć i półki mogły zostać skończone. Wszystkie półki przykręcone, więc czas na zamontowanie blatu i frontu stołu. Całość skręcamy wkrętami do kantówek, które stanowią szkielet stołu.
No i jak? Powoli zaczynasz się przekonywać do mojej koncepcji zrobienia stołu warsztatowego z niczego?
Tak, bardzo mi się podoba i chyba sama będę z niego korzystać i będę tutaj robić moje rozsady roślin.
Także, moi drodzy, to nie tylko jest dzisiejszy odcinek dla majsterkowiczów, ale właśnie również, kiedy nie mamy nic do zrobienia, zaczyna się sezon na przykład ogrodowy, to również można taki stół wykorzystać, żeby sobie tutaj przesadzić kwiatki, żeby sobie tutaj podtrzymać jakieś różne rzeczy, no i ogólnie jako stół roboczy, a nawet w najgorszym przypadku można się tutaj przespać, no bo powiem wam szczerze, że kawał stołu.
Żeby nasz stół wyglądał elegancko, postanowiliśmy na front z O S B przykleić panele winylowe, które zostały nam z układania podłogi. I tu kolejny przykład na to, że z pozostałości po budowie lub remoncie można zrobić coś fajnego.
Przed przyklejeniem postanowiliśmy ułożyć panele na sucho i później w całości przykleić je do O S B. Pomarańczowa taśma miała trzymać wszystko w kupie. Jeszcze tylko porządnie wysmarować klejem montażowym i można przyklejać. No niestety, pomysł był dobry, ale wykonanie niekoniecznie. Dlatego ostatecznie ułożyliśmy je pasami od góry do dołu. Jeszcze tylko wykończenie narożników kątownikami, też naklejk.
Znowu taśma, ale tym razem nic nie odpadło. Natomiast boki naszego stołu wykończyliśmy w eleganckim aluminiowym kątowniku, który pozostał nam po budowie szafy w wiatrołapie. I zrobione. Tada! I tak, moi drodzy, oto wygląda finalny efekt, tak więc udał się nasz test.
Udał się znakomicie, nie dość, że jest to mega funkcjonalny mebel w naszym domku gospodarczym, ale również wygląda bardzo atrakcyjnie.
No i o to chodziło, żeby pokazać, że z rzeczy, które mamy w domu, plus niewielka ilość zakupionych rzeczy w Bricomarché, w połączeniu potrafi nam stworzyć naprawdę kawał solidnego mebla. I nie mówię to tylko o stole warsztatowym, bo tak naprawdę zachęcam Was, żebyście włączyli swoją kreatywność i również robili rzeczy do Waszych potrzeb, które tylko Wam się zamarzą.
A po więcej inspiracji zapraszamy Was na Instagram oraz Facebook Bricomarché Polska oraz zapraszamy Was do komentowania w sekcji komentarzy. Jest ona oczywiście dla Was. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście chętnie na nie odpowiemy.
A na sam koniec jeszcze powiemy Wam, jakich wymiarów zrobiliśmy docelowy nasz stół warsztatowy i jak on prezentuje się z przodu, jak i z tyłu.
Podstawa naszego stołu ma wymiary dwa metry na metr trzydzieści, a wysokość to dziewięćdziesiąt trzy centymetry. Natomiast blat jest z całej płyty O S B o grubości dwadzieścia dwa milimetry, czyli ma dwa i pół metra na sto dwadzieścia pięć centymetrów. Dzięki kółkom możemy go swobodnie obrócić pomimo jego gabarytów i ciężaru. Udało nam się również wygospodarować miejsce na trzy półki, jedną na duże skrzynie i dwie mniejsze na walizki i elektronarzędzia. Projekt od początku stał pod znakiem zapytania, czy to się uda, ale efekt końcowy przerósł nasze oczekiwania. I to by było na tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Zapraszamy Was do subskrybowania kanału, żebyście nie ominęli żadnego odcinka. Jeżeli nie widzieliście poprzednich odcinków w roli głównej z nami, to zapraszamy Was serdecznie. A teraz widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!
Cześć!